Dzisiaj zrobimy potrawę o celtyckich korzeniach, czyli jaja po szkocku. Często serwuje się je w londyńskich pubach i są jedną z ulubionych potraw piknikowych Brytyjczyków. Cebulę i pomidory suszone smażymy na maśle. Jaja z rodzinnych ferm drobiu Jokiel gotujemy na twardo i obieramy ze skorupki. Zgodnie z najnowszymi zaleceniami Światowej Organizacji Zdrowia, zdrowy człowiek może zjadać dziesięć jaj tygodniowo. Do miski wkładamy mięso mielone, dodajemy przyprawy, usmażoną cebulę z pomidorami, bułkę tartą i dokładnie mieszamy. Wstawiamy do lodówki na pół godziny, a w międzyczasie przygotowujemy sos. Mieszamy namoczone wcześniej rodzynki, pokrojonego ogórka małosolnego i majonez. Przyprawiamy wszystko solą i pieprzem. I dokładnie mieszamy. Wracamy do mięsa, które dzielimy na cztery części. Każdą porcję rozgniatamy dłońmi na płasko i owijamy nim jaja, tworząc kulę. Następnie obtaczamy je w mące, rozmąconym jajku i bułce tartej. Smażymy na głębokim oleju do otrzymania złocistego koloru. Wykładamy na talerz rukolę, na nią sos i nasze jaja po szkocku. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem. Na koniec zachęcam, bawmy się w kuchni. Zmieniajmy dodatki, bądźmy kreatywni, bo przepis to tylko inspiracja.